Siema, z tej strony SAJLIX, to jest odcinek sklep z Fortnite z 8 maja. Jeśli film się wam spodobał, zostawcie suba, dzwona, w partii też na Instagramie, się przejdziemy już do sklepu. No i mamy powrót piłkarek. Piłkarzy też w sumie, ale tych nowych. Wojowniczka boiska, bardzo fajna. No, tu macie tyle styl, w sensie wiecie, drużyny tu macie. No. Kiedy jest dużo. I każdy z tych skinów ma takie same drużyny, się do wyboru. No, fajne są te skiny. Nie powiem, że nie. Nawet jednego z nich posiadam. Dobra. No, spoczko. No i tu macie jeszcze 4 kobiety i 5 facetów. No. Macie emotkę w odpale. Bardzo fajna. Kiwanie piłką. To jest emotka chodzona jak coś. Też bardzo fajna. Czerwona kartka. Też fajna emoteczka. Podbijanie. Też fajne. Syrena. Też fajne. Dobra. Gia. Nowy skinek. Taki plecaczek ma. I zbierak ma w zestawie jak coś, nie? Dobra, no i skinek ma style. Tak. Taki styl. No jeszcze może być taki styl, ale jeszcze bez tego taki. No, fajny skinek, fajny. Nie powiem, że nie. Fortuna. Też bardzo fajny skineczek. A, i to jest generalnie nowy skinek jak coś. Omen. Też bardzo fajny jest to skin. Kilo Flosu. Też fajne. Kilo wyroczni. Też fajne. Łamane skrzydło, dobra. Też fajne. Miraż. Bardzo ładny skineczek. Mi się podoba. Fajny jest. Luminos. Też jest bardzo fajne. I jasny, że tak go nazwę. Gwiezdny topór. Też bardzo fajny zbieraczek to jest. Dobra, potrzaskana fala. Malowanie do broni. Też fajne. No. Spoko. I lotnia Arkan. Też bardzo fajna lotnia. Za ósmego sezonu. No, Skala X I S. No, coś takiego. Też spoko skinek, nie jest zły. No jest okej. Kościane kły. Spoczko. Neonowy jad. Też bardzo fajne. Niepamięć. Niepamięć jest często zaraz w sklepie. No, ale generalnie dwa style. No.
Taki złoty styl ma jeszcze. I plecak też ma taki drugi złoty styl. Złota motyka. Do tej, no, do Dni Pamięci jest, będzie na pewno spoko. Komandoska. Pierwszy sezon skinek, też bardzo fajny. Takie malowanie do broni. Też bardzo ładne, swoją drogą. Fajne, fajne, mi się podoba. Ujęcie 14. Bardzo fajna emoteczka. I z tego co mi się wydaje, to jej nawet dość długo nie było. Ale jest bardzo fajna. Podwójny tan to jest emotka, którą się tańczy z drugą osobą jak coś. No i miałyśniak rysunkowy wszedł wczoraj. Batman. No też ostatnio wszedł. No i co my tu jeszcze mamy? No i te pakiety się nie zmieniły. I jaki pakiet samo do końca kwietnia. No i jeśli film się wam spodobał, się spodobał, łapkę w górę, też nie skarlim się, a ja się z wami żegnam i nara.